Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Jaluk i zapraszam Was na podsumowanie moich kolejnych występów w lidze weekendowej. Tym razem skupiłem się na pierwszych kilkunastu spotkaniach, które udało mi się rozegrać. Powiem więcej, dogram trochę dalej, ale raczej nie ma już szans na wbicie podobnej rangi co ostatnio. Chyba skończę na zwykłym Goldzie 2. Ze zmian w składzie zmieniłem jedynie Jadona Sancho, w jego miejsce wprowadziłem Thorgana Hazarda w jego wersji Ones to Watch. Chciałem zobaczyć, jak się spisze, biorąc pod uwagę to, że kupiłem jego kilka kart po to, żeby sobie po prostu pohandlować. Ale bez przedłużania przechodzimy do pierwszego spotkania, a w nim mierzyłem się z następującym zespołem w ataku Sadio Mane, w środku Pep Guardiola. Tutaj na szczęście w pierwszej akcji po dużym zamieszaniu to mi udaje się pierwszemu zdobyć bramkę i wychodzimy na prowadzenie. W 32 minucie dobra interwencja mojego bramkarza, ale niestety wypluł piłkę przed siebie, no i przeciwnik spokojnie ją opanował i umieścił ją w siatce. Tutaj dobra wrzutka i Ndombele najwyżej wyskoczył, udało mi się strzelić bramkę. Już czwarta bramka w tym meczu. Z dystansu fajne uderzenie. Póki co kontrolowałem to spotkanie. Jamie Vardy, którego zrobiłem tuż przed rozpoczęciem ligi weekendowej i którego chyba najczęściej widywałem właśnie w tych starciach, bardzo dobrze zachował się w tej sytuacji. Następny przeciwnik. Tutaj już całkiem fajnie złożona drużyna. Pierwsza akcja. Już w okolicach trzeciej minuty Lewandowski z prawej strony pola karnego mija Umtitiego. Tutaj zabawa z piłką, strzał, duże zamieszanie w polu karnym i ostatecznie udało mi się wepchnąć piłkę do siatki. W okolicach 13 minuty przeciwnik miał swoją okazję. Griezmann dobrze zgrywa do środka. Tutaj no nie udało mi się przeciąć tych linii podań i przeciwnik zdobywa bramkę. W tym momencie mamy wyrównanie, ale tutaj mamy rzut rożny, w którym moim zdaniem z dużym szczęściem udało się umieścić tę piłkę w siatce. Bramkarz nie złapał jej, tylko po odbiciu wtoczyła się do bramki. Kolejna akcja, 30 minuta, bardzo fajne wykończenie mojego napastnika. Tutaj mądrze rozegrany rzut wolny. Wprawdzie przeciwnik powstrzymał mój atak i udało mu się próbował wyprowadzić kontrę. Na szczęście to mi udało się przejąć piłkę i strzelić bramkę. Tutaj na dużym przyspieszeniu zobaczcie sami, jak się dalej sytuacja potoczyła. Zabawa na skrzydle, atak przeciwnika nieudany, moje bezsensowne zwolnienie od bramki, przeciwnik musiał to wykorzystać. 4-2. I znowu wznawiam sobie od środka pola, znowu <laughs> podaję do przeciwnika i ten bez litości wykończył to w 76 minucie. No jak widzicie, nie umiem się tak szybko uczyć na błędach. Na szczęście nie skończyło się to jakąś moją sromotną porażką. W okolicach 78 minuty dobra wrzutka i znowu Jamie Vardy jako joker pięknie wykańcza tę akcję. 5-3. Adama Traore w 84 minucie mknął po prawej stronie boiska. Udało mu się wrzucić tę piłkę, a właściwie dośrodkować i mocne uderzenie mojego napastnika. 6-3. Kolejny przeciwnik. Całkiem mocna drużyna. Znowu, jak widzę Varana, to się obawiam po prostu o moją ofensywę. I Zazwyczaj jest to słuszne. Nie jest łatwo strzelać mu bramki, ale na szczęście to mi udało się wyprowadzić pierwszą akcję. Tutaj uwolnił się bardzo ładnie Eden Hazard, nie, przepraszam, Thorgan Hazard od krycia i po długim słupku strzela bramkę. Kolejna akcja, Lewandowski, znowu Hazard na skrzydle, minięcie pierwszego zawodnika, odegranie do Lewandowskiego, który podaje piłkę zwrotną, niestety niecelnie, ale Lewandowski dobrze odbiera to z powrotem obrońcy i umieszcza piłkę w siatce. Rzut rożny wykonywany przez mojego przeciwnika, odegranie przed pole karne, tutaj spore zamieszanie, udaje się przeciwnikowi dostarczyć piłkę do Varana, ale udaje mi się ją również przejąć. Niestety nie udało mi się jej wyekspediować poza pole karne i przeciwnik to wykorzystał. 2-1. Bramka kontaktowa. 82 minuta. Liczyłem, że nic mi się już nie stanie. Myliłem się. Tutaj dobrze wprowadzony Doucouré, podanie do Wijnalduma i gol. Wyrównanie w 83 minucie. Na szczęście w 102 minucie Witsel w środku pola zabawia się z przeciwnikami, podaje do Pukkiego wprowadzonego właśnie w okolicach drugiej połowy. Vardy przy piłce, dośrodkowanie na Havertza, na dalszy słupek. Niemiec wyskoczył najwyżej i zdobywa bramkę. 111 minuta. Tutaj dobre zachowanie w obronie Sissoko. Znowu piłka do Pukkiego i ten zaczyna mknąć po prawej stronie boiska. W asyście Torreiry obracamy się. Obrońca próbował domknąć linię podań, na szczęście mu się to nie udało i Lewandowski wykańcza w 113 minucie i skończył nam to spotkanie 4-2. Tutaj trafiłem na bardzo dziwną drużynę, ale jednocześnie jak zobaczyłem Cristiano Ronaldo, to wiedziałem, że coś jest na rzeczy. Sprawdziłem potem mojego przeciwnika i z tego co widziałem, wprawdzie w sierpniu tego roku, ale zajął on tam 100 któreś miejsce na Futwizie, więc no czuć było, że nie grałem z kimś pierwszym lepszym. Na szczęście to ja pierwszy wyszedłem na prowadzenie. W okolicach 5 minuty piłka trafia do Thorgana Hazarda i on w dość nieoczywistej sytuacji umieszcza piłkę w siatce. Niestety przeciwnik miał Cristiano Ronaldo i wykorzystywał tę przewagę skrzętnie. Tutaj dobra piłka na Cristiano. Wydawało mi się, że z tego kąta on nie jest w stanie strzelić. Myliłem się, pięknie umieścił piłkę po dalszym słupku. Bramkarz mój był bez szans, chociaż wydawało mi się, że jakimś cudem to jednak obroni. Kolejna akcja, 26 minuta, znowu Ronaldo z dystansu, piękne uderzenie, jeszcze takiego nie widziałem. Muszę się tego nauczyć, trochę więcej odwagi w budowaniu akcji przed polem karnym. Na szczęście udało mi się wyrównać w okolicach 46 minuty. Ndombele z dużym szczęściem dostarcza piłkę do Perisicia, ten po dalszym słupku umieszcza piłkę w siatce. Wyrównanie. I już druga połowa. Na samym początku dostarczamy piłkę do Vardy'ego, następnie próbujemy się bawić w środku pola. Piłka zwrotna do Witsela. Ten już tam widzi ustawiającego się Lewandowskiego. Podanie w końcu trafia do niego. Robert oddaje do Belga, następnie kolejny Belg przy piłce, dostarcza piłkę do Vardy'ego i wychodzimy na prowadzenie 3-2. Nie było to jednak ostatnie słowo mojego przeciwnika w tym meczu. W 83 minucie pod koniec już mocno się broniłem, żeby głupio nie stracić bramki, ale to właśnie zrobiłem. Złe zachowanie w obronie, piłka jakoś bokiem przeszła i Ronaldo zdobywa hat-tricka. Końcówka tego spotkania, bezsensowne zachowanie Piqué wyciął mojego obrońcę i w konsekwencji otrzymał czerwoną kartkę. Dzięki czemu miałem szansę grać przez całą dogrywkę w 11 przeciwko 10. I udało mi się to wykorzystać. Lewandowski na skrzydle, podanie do Pukkiego, mocne uderzenie, zamieszanie, odbita piłka i Vardy załatwia nam zwycięstwo. 4-3 w tym spotkaniu. Kolejny przeciwnik, tym razem Bogdan Power, potężna drużyna, Pep Guardiola, Antoine Griezmann, mocna obrona. Co dało się czuć w tym spotkaniu? W okolicach 19 minuty przeciwnik wchodzi w moje pole karne, tutaj nie udało mi się przeciąć podań. Jeszcze mi się to udało piszczkiem obronić, jakoś odbić piłkę, ale Martial na skrzydle z powrotem będzie próbował uderzyć z bardzo ostrego kąta i znowu to wchodzi. No kurczę, to jest jakiś nowy schemat, którego jeszcze nie znałem najwidoczniej. Na szczęście w 49 minucie, na początku drugiej połowy udało mi się dostarczyć piłkę do Lewandowskiego, no i klasycznie strzelić na siłę i wyrównać to spotkanie. 84 minuta, tutaj nieudane dośrodkowanie Gorecki, którego również wprowadziłem po przerwie. Na szczęście udało się odzyskać tę piłkę, pomieszać trochę przeciwnikowi, który był zmuszony do próby długiego wznowienia gry, podbicie piłki przez Lewandowskiego i wykończenie w piękny, piękny sposób w 85 minucie. Kolejny zespół, tym razem ciekawa drużyna, jeszcze chyba nie widziałem w tej grze zawodnika Edera za SBC ligowe. No, przeciwnik właśnie przez całe spotkanie nim grał. Jak mu to wyszło? No zobaczcie sami. Skończyło się tym, że w 15 minucie dobre rozklepanie obrony przeciwnika i Lewandowski po długim słupku wykończył tę sytuację. Dalej, 19 minuta, przeciwnik ma ze swoją sytuację i właśnie Eder w środku pola podaje do Guardioli, rozegranie między tymi dwoma zawodnikami i wprowadzenie Vardy'ego. Tutaj moje nieudane przecięcie piłki, piłka trafia z powrotem do Anglika i on wykańcza tę akcję. Znowu duże zamieszanie, ale na szczęście udało się tym razem jakoś wyekspediować piłkę z mojego pola karnego. I tym sposobem próbowałem budować akcję. Niestety skończyło się to przechwytem przez przeciwnika. I tym sposobem on pod sam koniec pierwszej połowy zdobywa bramkę. Vardy, podanie do Alana, bardzo dobre wbiegnięcie w pole karne i gol. 409 minuta, tu wszedłem już ofensywnie i <laughs> zobaczcie, jak się to skończyło. Puściłem Vardy'ego, który na dużej prędkości wbiega w moje pole karne i Ramos fauluje go. Sędzia odgwizduje jedenastkę. Próbowałem wyczuć mojego przeciwnika, zostałem w środku, ale niestety bardzo mądrze umieścił to tuż przy lewym słupku. 87 minuta.
Przeciwnik broni mój rzut rożny, ale podczas wznowienia udaje mi się przejąć piłkę i próbowałem dalej cisnąć już mocno ofensywnie. Dostarczyłem piłkę Lewandowskiemu, on mocnym uderzeniem z obrębu pola karnego zdobywa gola kontaktowego. Po kilku chwilach Vardy podaje piłkę do Havertza i on bardzo dobrze znajduje się pod sam koniec spotkania w polu karnym przeciwnika i wyrównuje stan naszej rywalizacji. A już w dogrywce, miałem szczęście do dogrywek, przynajmniej kilkukrotnie, udaje się znowu Havertzowi mieć duży wpływ na sukces naszego zespołu. Piłka do Lewandowskiego, on oddaje ją do Vardy'ego, słupek, ale na szczęście Lewandowski znalazł się w dobrym miejscu i wbił bramkę na 4-3. Kolejny przeciwnik, Miedź Legnica, pozdrawiam Cię serdecznie, dysponował potężnym i bardzo szybkim napadem. Lucas, Aubameyang, Mbappe naprawdę robili robotę i ciężko się mi się z nim grało. Ale w 22 minucie Thorgan Hazard rozpoczął tę akcję, podaje do Ndombele, nieudane zagranie do Lewandowskiego, ale na szczęście piłka trafia z powrotem pod nasze nogi, Perisic i Lewandowski z główki na dalszym słupku. 39 minuta, tutaj faul przed polem karnym i udało mi się wykonać coś, o czym Wam już kilkukrotnie mówiłem, mądre rozegranie rzutu wolnego. Czasami nie wychodzi mi strzelanie, zwykłe strzelanie, dlatego próbuję dograć. Widziałem, że przeciwnik ruszył się swoim obrońcą, piłka odbiła się jeszcze od muru, ale trafiła ostatecznie pod nogi Hazarda i ten z bezpiecznej odległości wykończył akcję. Przeciwnik próbował i atakował cały czas, no miał <laughs> ku temu predyspozycję. Aubameyang oddał piłkę do Mbappe i ten z dalszej odległości, chociaż już z obrębu pola karnego, po dalszym słupku wykończył tę sytuację. Kolejny gol. Aubameyang przy piłce, na szczęście dobrze ustawiony mój obrońca przecina to podanie i idziemy dalej. Vardy podaje do Lewandowskiego, tam mu się wystawia Perisic na lewej stronie, dostaje podanie na dojście i będzie wrzutka z dalszej odległości. Dośrodkowanie do Lewandowskiego i strzał po krótkim słupku na siłę. Bramkarz już był bez szans. To by było na tyle. Po pierwszych 15 spotkaniach miałem około 11 zwycięstw, dlatego już raczej nie ma szans na to, żeby wbić elitę czy Golda 1 nawet. No dam Wam znać przy odbieraniu nagród, co mi się udało zdobyć. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie mi o tym znać. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych odcinków, a także do śledzenia innych filmów, które umieszczam na moim kanale. Do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się ciepło. Cześć!